Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na smakowitą wigilijną kapustę z grzybami. Jedno z dwunastu dań, którego nie powinno zabraknąć na świątecznym stole. Pyszna kiszona kapusta w połączeniu z aromatycznie pachnącymi borowikami smakuje naprawdę wyśmienicie. Można ją jeść z chlebem lub jako dodatek do smażonego karpia. Robi się ją prosto i szybko. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam serdecznie na film. A zatem do dzieła! Składniki: osiemset gramów kiszonej kapusty, pięćdziesiąt gramów suszonych borowików, jedna średnia cebula, pięć śliwek kalifornijskich, trzydzieści gramów masła, jeden dwa liście laurowe, jeden dwa ziarenka ziela angielskiego, pięć ziarenek pieprzu, trzy cztery łyżki oleju rzepakowego, sól do smaku. Suszone borowiki należy dwukrotnie przepłukać zimną wodą, aby usunąć zanieczyszczenia. Borowiki zostawiam do namoczenia na około cztery godziny lub na całą noc. Kapustę duszę na małym ogniu, często mieszając.
Dodałam trzydzieści gram masła, ale jeśli wolisz bardziej chudą kapustę, to możesz dodać mniej masła, dziesięć dwadzieścia gramów. Kapustę gotuję w sumie około jedną godzinę, a ostatnie piętnaście minut bez przykrycia, aby odparować nadmiar wody.
Pachnie i smakuje obłędnie. Jeśli podobał Ci się ten film, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.